Ja się nazywam Damian Wroński, jeśli ktoś by mnie nie znał, jestem wiceprezesem tego nowego stowarzyszenia, jak i prezesem oddziału śląskiego Stowarzyszenia Młodzi dla Polityki Realnej oraz członkiem Unii Polityki Realnej w Okręgu Śląskim. Nie chciałem za bardzo dzisiaj przeprowadzać jakby takiej prelekcji w formie monologu, no ale zostałem niestety do tego zmuszony, więc powiem kilka słów na temat udziału Unii Polityki Realnej w Ruchu Narodowym, bo to jest ostatnio dość palący temat, jeśli chodzi o tą partię. Mam mówić o szansach i zagrożeniach dla postulatów wolnorynkowych konkretnie w ramach Ruchu Narodowego. Postaram się to jakoś przedstawić obiektywnie. Jest wiele głosów, które są za, za współpracą U P R z Ruchem Narodowym. Wiele argumentów jest właśnie za tą współpracą, natomiast też bardzo dużo głosów krytyki ze środowiska wolnościowego szczególnie spotkało Unię Polityki Realnej za to, że zaczęła współpracować z Ruchem Narodowym, który współtworzą między innymi takie organizacje jak Młodzież Wszechpolska czy Obóz Narodowo-Radykalny. W ogóle jak się zaczęła cała współpraca Unii Polityki